Adam Lewicki, Betclic Polska. Jesteśmy tuż po konferencji zapowiadającej Betclic pierwszą, drugą i trzecią ligę. Ze mną Adam Marciniak, witam serdecznie.
Witam.
Wczoraj z problemami, ale widziałem, że dojechał do Warszawy.
Tak, troszeczkę to moje ekspertowanie trwa już od czasów Euro. Byłem przy okazji Mistrzostw Europy w Onecie. No i wiadomo, jak to dojazdy z Łodzi do Warszawy, czasem coś niespodziewanego i było blisko tego, żebym wczoraj na finał nie dojechał.
Ale najważniejsze, że się udało i jak się finał podobał?
No pierwsza połowa trochę ospała, ale myślę, że chyba wszyscy się tego spodziewali, no bo jednak ciężar takiego meczu jest niesamowity. No a druga to już koncert w wykonaniu Hiszpanii i myślę, że wszyscy się zgodzimy, że wygrała drużyna, która od pierwszego meczu najbardziej na to zasługiwała.
Tak, ja myślę, że z takich punktów widzenia ekspertów można wywnioskować, że najczęściej wskazywane drużyny to właśnie była Hiszpania, która zasługuje, i Niemcy. Czyli taki przedwczesny finał w jednej czwartej finału bodajże w ćwierćfinale się odbył.
Tak, no zgadzam się z tobą. Też wczoraj właśnie rozmawialiśmy o tym, że szkoda troszeczkę Niemców, bo to była jedyna drużyna, której udało się długimi fragmentami zdominować Hiszpanów. I, i cały pech reprezentacji Niemiec polegał na tym, że trafili na tą samą część drabinki co Hiszpania i y, zamiast ten mecz y, odbyć się w finale na przykład, odbył się już na wcześniejszym etapie i y, Niemcy po prostu wcześniej odpadli.
Tak, pojechali do domu, daleko nie mieli. <laughs> Tak. Pierwsza, Betclic pierwsza, Betclic druga i Betclic trzecia liga na antenach T V P Sport. Już tutaj rozmawiałem z innymi komentatorami, ekspertami, że dużo pracy się szykuje, bo aż sto osiem stadionów, ponad chyba tysiąc meczów łącznie e, gdzieś tam będą, będzie transmitowanych na różnych kanałach, czy to też w internecie. Jak z twojej perspektywy do tego podchodzisz?
No przede wszystkim ja uważam, że super inicjatywą, super projektem jest to, że zarówno pierwsza, jak i druga, jak i trzecia liga mają jednego sponsora tytularnego i firma Betclic jakby objęła opieką wszystkie trzy ligi. Na pewno odbije się to na tej otoczce medialnej in plus. Już widać z tego, co słyszę z rozmów z różnymi zawodnikami z różnych klubów, że, że wszyscy się w klubie cieszą, że, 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 że to, że Betclic zaczął sponsoring, już to namacalnie czuć. A co do tej pracy, no bardzo fajnie, no będzie, będzie wiele meczów do skomentowania, będzie okazja do tego, żeby poodwiedzać różne zakątki kraju, pojeździć po Polsce, po różnych klubach, więc nic, tylko się cieszyć.
Tak, najbardziej chyba taki magiczny jest ten kameralny klimat tych mniejszych stadionów, ale na większych, wypełnionych po brzegi również jest to samo. W tym roku Betclic pierwsza liga naprawdę mocno wypełniona dobrymi klubami. Jest między innymi Arka Gdynia, która do ostatniej chwili walczyła w poprzednim sezonie o awans do Ekstraklasy. Czy w tym roku się uda?
No powiem szczerze, że miesiąc przed końcem rozgrywek dałbym sobie rękę uciąć, że Arka już jest w Ekstraklasie. Myślę, że to był ogromny cios dla wszystkich w Gdyni, że ta końcówka miała tak no, niesamowity przebieg. Ten mecz derbowy, później barażowy, w międzyczasie to spotkanie z G K S-em Katowice. No myślę, że, że, że to był ogromny cios dla całej społeczności gdyńskiej. No ale pewnie jak w każdym sezonie, Arka również w tym sezonie będzie jednym z kandydatów do awansu i pewnie będą starali się zrobić wszystko, żeby do tej Ekstraklasy w końcu wrócić.
Oprócz tego, okiem eksperta, czego możemy się spodziewać w Betclic pierwszej lidze w tym sezonie?
Ja myślę, że to będzie wyrównana liga, że tych faworytów do awansu będzie wielu. Wielu również będzie chciało powalczyć o ten awans bezpośredni, więc zapowiadają się szalenie ciekawe rozgrywki. Myślę, że to będą rozgrywki, które przez <clears throat> długi czas nie wyłonią nam takiego, takiej jednej drużyny, która, która odjedzie reszcie stawki, tylko będzie to naprawdę wyrównany wyścig.
Tego życzymy przede wszystkim Wam, kibice, emocji od piątku. Pierwszy mecz, pierwsza kolejka, śledźcie, bądźcie na bieżąco. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Ja pewnie za telewizorem.
Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.